To nie błąd, że w tytule tego naszego dzisiejszego filmiku Dobry Pasterz napisany jest z małych liter. To nie błąd, bo nie tyle o ratowanie Jezusa mi chodzi, ale o mnie i o ciebie, o ratowanie w sobie dobrego pasterza. A raczej nie tyle dobrego pasterza, bo myśląc dobry pasterz, rozumiemy przede wszystkim myśl samego Chrystusa i właściwie i słusznie w tą niedzielę dobrego pasterza, ale o ratowanie w sobie mentalności, serca, nastawienia, sposobu myślenia dobrego pasterza. By nie stać się najemnikiem, a to dramat by był, bo świat potrzebuje dobrych pasterzy. Świat potrzebuje ludzi, którzy z sercem, z pasją przeżywają siebie, dają siebie w ramach tego, kim są. A jako wierzący wpatrują się właśnie w dobrego pasterza i jego chcą naśladować. O tym dzisiaj, witając Cię w to niedzielne przedpołudnie, niedzielny poranek, mówiąc Ci dobrze, że jesteś i zapraszam, byśmy zasłuchali się w dzisiejszą Ewangelię. To 10 rozdział Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka. A wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka, dlatego że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają, podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej owczarni, i te muszę przyprowadzić. I będą słuchać głosu mego. I nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz. Dlatego miłuje mnie Ojciec, bo ja życie moje oddaję, aby je potem znów odzyskać. Nikt mi go nie zabiera, lecz ja od siebie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. Całkiem możliwe. I ufam, że każdy z nas kiedyś, rozpoczynając drogę swojego dorosłego życia, może idąc na takie, a nie inne studia, może obierając taki, a nie inny zawód, może obierając drogę realizacji takiej, a nie innej jakiejś swojej pasji życiowej, może wchodząc w konkretną relację, w konkretny związek małżeński, może podejmując drogę życia zakonnego czy kapłańskiego, Robił to z nastawieniem, chcę dawać w pełni swoje serce, nie wiem, ucząc ludzi, niosąc pomoc, ratując ich zdrowie, zaszczepiając w młodych ludziach, nie wiem, pasję do sportu, matematyki, historii, niosąc pomoc potrzebującym, mówiąc innym i prowadząc ich do Boga, dając siebie swojej rodzinie. Cóżkolwiek by to nie było, ale głęboko ufam, że chcieliśmy w tym wszystkim, no właśnie, choć nie pozbawieni przecież słabości, choć pełni czasami egoizmu i egocentryzmu i tej pokusy stawiania siebie w centrum, ale chcieliśmy robić to jako dobrzy pasterze. Chcieliśmy, wierzę, że dalej chcemy. I tu znowu właśnie to ratowanie dobrego pasterza, bo tylko wtedy przeżywanie siebie, swojego życia, swojej pracy, do której masz serce, swojej drogi rodzinnej, kapłańskiej, zakonnej, ma głęboki sens, jeśli w tym jest serce, jeśli to jest jakaś rzeczywistość moja, moja, w której, ale nie moja w sposób egoistyczny, ale moja, w której ja jestem, w której ja chcę dawać siebie, w której chcę nieść miłość, cokolwiek by to nie było. Wstając codziennie rano i, nie wiem, z miłością przygotowywując coś dla ludzi w ramach takiego, a nie innego zawodu, przygotowując lekcje jako nauczyciel, szykując własnemu dziecku śniadanie rano do szkoły, wstając jako kapłan do konfesjonału i tak dalej, i tak dalej. Różne sytuacje, różne okoliczności i tu, żeby nie było, też nasze jakieś słabości, zniechęcenia, grzechy sprawiają, że w nas może wkraść się zwątpienie. Czy ja aby na pewno jestem, nie wiem, dalej chcę być. Może to była jakaś, nie wiem, młodzieńcza pasja, może to było jakaś młodzieńcza wręcz naiwność, młodzieńczy idealizm. Czyli przychodzi taki moment z różnych względów. Też czasami są to jakieś czynniki zewnętrzne, okoliczności niesprzyjające, To wszystko, co sprawia, że człowiek łapie się na tym, że zaczyna być najemnikiem. Niby dalej robi to samo, ale już nie potrafi wkładać w to serca. Niby jest przyzwoicie, niby nikt się nie czepia, niby wszystko jest zrobione, ale serca w tym nie ma. Uratować dobrego pasterza może czasami oznacza podjąć jakiś odważny krok, coś zmienić. Coś zmienić, nie znowu, zmienić to, co w ramach <laughs> własnej drogi jest możliwe do zmiany. Może to oznacza zmienić miejsce, w którym realizujesz to, co kochasz. Może to oznacza zmienić coś w tym miejscu. Może to oznacza czasami zmienić swoje nastawienie też. Ale przede wszystkim nie dać wykraść z własnego serca tego przekonania, że jestem człowiekiem, który ma do tego serce, że kocham nieść pomoc w taki czy inny sposób, że kocham wykonywać z pasją swoją pracę, że kocham być rodzicem, który z prawdziwą miłością, oddaniem przeżywa swoje życie, że kocham być księdzem, który chce dawać siebie, chce robić to z miłością, oddaniem, chce być w tym jak najmocniej. Temat szeroki, złożony, ale chodzi mi może o ten moment, kiedy coś sprawia, że zły chce ci wtoczyć w kłamstwo, nie wiem, nie warto, nie ma sensu, albo to było jakieś złudzenie, albo coś w tobie się totalnie skończyło, wypaliło, zmieniło. Nie. Wierzę, że Pan Bóg dał nam serce, które w konkretnych przestrzeniach, w konkretnych sprawach chce żyć miłością, jako takie serce dobrego pasterza. Nie dajmy go sobie wykraść, nie dajmy wtłoczyć w sobie jakiegoś kłamstwa. Nie pozwólmy, by to zostało gdzieś przekreślone.
Więc nie wiem, co to może oznaczać u ciebie. Ratujmy w sobie to serce dobrych pasterzy i przeżywajmy swoje życie, tak różne, nie zawsze w 100% mogące być realizowane w pełni w takich kontekstach i sprawach, w jakich byśmy tego chcieli. Ale ratujmy to, co w nas jest miłością, pasją, pełnym zaangażowaniem dobrej Bożej niedzieli. Czy życzę dobrego Bożego, błogosławionego tygodnia.